Jedziemy na majóweczkę naszą popołudniową. Sklep zamknięty. W końcu my będziemy mogli chwilę połowić. Młody nam zasnął z tyłu, jedziemy tylko po Anię i jedziemy na parę godzin. Rodzinka w komplecie, Ania już jest z nami. I jedziemy na Zezuj i zobaczymy, czy będzie jakieś miejsce. Do zobaczenia.
Gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech tobie gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumie sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe, dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up, zaczynamy baltonowy beat.
Kipowa.
Ale stary ja, ze mną stary skład, budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej.
Gotowa.
Prowadzę życie jak mą wymarzoną furę. Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na hatruję. Dziś tryb samochodowy, nie dodzwonisz się na numer.
Stój na razie, Ania.
To mania czterech kółek, nie czujesz, to nie zrozumiesz nigdy więcej. Proszę nigdy więcej, nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję. Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę.
Dasz radę?
To oktanowy high, proszę tylko o miejsce, bo potrzebna mi przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan, beat, dobry
Mamy pierwszego karpika majówki. Maleństwo, ale zaczynamy zabawę. 10 minut od wyrzucenia zestawu tak naprawdę już wziął, więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Bawimy się. Siemanko. Dobra. Papa.
Rola, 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 rola. Daj to.
Na pewno. Nie gadaj, tylko ciągnij. Tak, zwijaj go, idzie. Idzie w twoją stronę cały czas. Silny?
Już mam podbierak jak coś.
Mama już trzyma podbierak. Zaraz się pokażę. Patrz tam, nie rozglądaj się.
Pięknie.
A druga rola, ty. Ania, dawaj, bierz wędkę.
Ania, bierz wędkę.
Patrz, druga rola. Bierz wędkę na chwilę. Śmiało. Nie, spokojnie, trzeba go podholować.
Trzymaj. Poczekaj, Aniu. Ania, nie rozglądaj się, tylko skup się na tym, co robisz.
Mamy go, brawo Ania.
I to by było na tyle. Jeszcze tu wrócimy. Na razie trzymajcie się.